Siema, siemaneczko, witam wszystkich. Zamontowałem już puszeczki nawiewne i wywiewne. Jedna znajduje się w kiblu, w kiblu nad kiblem, czyli w łazience. Tu mamy prysznic, dosyć duży prysznic oczywiście mówię tu. Co się dzieje? Wyostrzaj. Ale to dziadostwo już. Normalnie katastrofa. Nie no, ciemno kurwa. Nie, teraz dobrze. Te Samsungi to takie dziadostwo, że to szok. Szok, szok, jeszcze niedowierzanie, szok. Dobra, powracając do tematu, dosyć ciemno tutaj, ale tak szybko opowiem tutaj. Dobra, tutaj znajduje się puszka, która ona wywiewa z łazienki, nie? I ona jest zamontowana prosto nad kiblem. I w taki sposób zamontowałem, że będzie delikatne, delikatny skręt, tak powiem, nie? No bo wszędzie należy skręty dawać, dlatego tak dajemy. Dobra, przechodzimy dalej. A skąd to wiem? Rozmawiałem z gościami, którzy tu się zajmują i tak opowiadali, nie? Jednym z gościem, dużo projektów obejrzałem innych ludzi i dlatego tak stosują, nie? Dobra, tutaj tak samo mam puszeczkę, tak samo będzie tu zakręt, tędy będzie leciało i będzie tu aż do wyjścia. W dziewięćdziesięciu procentach nie spędza się czasu w pokoju, wiadomo, robota, to zajęcia inne, to, to salon, to no tutaj praktycznie trzydzieści procent życia się spędza w pokojach, a więcej się śpi, no to dlatego tu są trzy, znaczy nie, nie muszą być trzy, nie, tylko dwie. Więc dajemy dwie w pokojach, oczywiście meter od okna. Mm. Na ile ona? Na dwa metry się roz, roz, powietrze roz, no roz, <laughs> pierdala chciałem powiedzieć, dobra. No dobra, liczymy raz, dwa, akurat ściana, meter okno i tu też odliczymy raz, tu półtora, więc meter, półtora, dwa, dwa, bez problemu. Powietrze się rozchodzi. Dobra, w łazience musi, musi, jak zaparuje to człowiek, musi to wszystko wyciągnąć. Dobra, tutaj jest pomieszczenie techniczne. Nie powiem, że to jest kotłownia, tylko powiem, że to jest pomieszczenie techniczne, bo do kotłowni to się nie zalicza. Tu nie mamy kominów ani ogrzewania gazowego. Tu jest normalnie pompa wstawiona. To nie wszystko. Powiem tak. Nie ma co się sugerować projektami, papierami, bo to tak samo. Na przykład po co mi tu podłogówka w kotłowni, no? Jak pompa będzie chodziła, co tu będzie? No to rozdzielnica tak samo będzie chodziła. Eee, co tam będzie jeszcze chodziło? Rekuperator tu będzie chodził, kurde, wszystko będzie, też musi ciepło od, od, od siebie odprowadzić. No normalnie, lodówka jak chodzi wam, na przykład te stare lodówy jak były. Dla dzieciaka się dotykało tej kratki, jak była ciepła. Tak samo ciepło wytwarzało, no to jest normalnie.
Ach, te papiery, co oni piszą. Tak jak te projektanci. Takie goście mylą jedynkę z zerem, no. Zamiast od zera licząc, to oni od jedynki liczą, no. Też tacy byli. I też się z takimi normalnie gościami spotkałem, nie? Dobra, tyle w temacie. Tu mamy tu podwójne. Tu powinna naprawdę iść pojedyncza, nie? Ale wywiewne i nawiewne mi się nie zgodzą. Jak tu dam pojedynczo i wiatru łapie też dam pojedynczo. To bez sensu, nie? Bez sensu, żebym to tak dawał. Dobra. Przejdziemy sobie dalej. Dalej sobie przechodzimy. Tutaj sobie przejdziemy do tak zwanej garderoby, nie? Tu mamy garderobę. Tu będzie pojedyncza szła, nie? Bo będzie dziesięć szło, więc dlatego tutaj tak damy, a nie inaczej. Tu sypialnia to dwa, mówią, żeby cztery dawać, no a zależy jako sypialnię ty liczysz, tak jak tu by sypialnię policzył, nie? No to, to, człowieku, no dwa można dać, ale przy jakim metrażu sypialni, no. Mm, powietrze rozchodzi się dwa na dwa, no to policzmy, no. Raz, no to metr od ściany mam. Tu metr od ściany mam, tam metr od ściany, tu metr od ściany. Dobra, w stronę drzwi policzę wam. Czyli tak, raz, dwa, trzy. Trzy jest, nie? Ale bez problemu, jak tu po metrze jest od ściany do ściany, tutaj mamy mm, stronę okna, wejścia, tak samo metr, no to to powietrze bezproblemowo się rozejdzie, więc tu nie ma sensu dawać, bo, o, bo będzie głośno chodziła, no będzie głośno. Jak tutaj ustawiasz sobie maszynę na, na weekend, na noce i co? Ci będzie chodziła głośno. Na nocach nie musi głośno chodzić, nie musi w ogóle prawie chodzić. Co ty tego tlenu, dwutlenka węgla, wypierdzisz go? Co ile ty go wypierdzisz? Daj spokój, człowieku. No normalnie mówię jak jest, nie? No zużyjesz tego tlenu tutaj, no, jak śpisz. Najwięcej zużywasz, no. Jeszcze jak masz bezdech nocny, to naprawdę. <laughs> Tlen zużywasz. Rozmawiając normalnie, to zużywasz połowę tego, co jak śpisz, no to Oddychasz przez nos. No to jak oddychasz ustami normalnie, ile tego tlenu? Sam czujesz, ile zużyjesz. A przez nos to ile? Tak samo pocąc się, no to wiadomo, że to wszystko kisi, kisi się, ale tak samo jak... No jest dosyć małym pomieszczeniem. No wiem, wiem u siebie mm, w domu ojców, nie, jak jest. Takie same pomieszczenie, wentylacji tam nie ma. Naprawdę nie ma. Tam to naprawdę jest Saigon. Jak latem jeszcze przyświeci słońce, tutaj i tak jest od wschodu ta szyba, nie? A tam od zachodu to człowieku przez cały dzień jak tam do kotli to tam spać to jest dopiero, dopiero masakra. I gadanie, że wentylację trzeba robić wszędzie. Wszędzie nie była kiedyś robiona i ludzie żyją i... Dobra, sobie przejdziemy, przejdziemy, przejdziemy sobie tutaj. Mm. Tu do rogu stanę i opowiem to po rogu. Tutaj mamy nawiewno. Tu mamy, co ja teraz stoję, to jest narożnik. Tu będzie telewizor. Wiadomo, meter. Tu dwa i tam dwa. Do telewizora tu do ściany, gdzie ja stoję. Więc bez problemu. Nawieje nam, siedząc tu ileś tam osób. A tam mamy mm, kuchnię. I naprzeciwko będzie płyta indukcyjna, nie gaz, tylko płyta oczywiście. Wiadomo, gaz więcej tlenu zużywa wszystkiego tlenu. Wciągnie więcej gaz, nie? No i ciepło ile, <laughs> ale no jak to z gazem, no. Stawiam na indukcję, <clears throat> będzie kominek, no to będzie trzeba, agregacik też jest, więc stawiamy wentylator i rozbuchamy też powietrze, tutaj napalimy kominkiem, nie? Żeby rozchodziło się po całym domu. Więc jakoś zabezpieczenie jest przed brakiem mi prądu. Oczywiście. Zimą, czy jesienią, czy wiosną, późną. No tak, to... No i tak będzie, będzie oczywiście tak, że każdy będzie musiał mieć panele. Będą takie wymogi. Ja wam zapewniam, że będą na sto procent, ponieważ jeżeli wszyscy stawiamy pompy, no u mnie to mała pompa, nie? Ale jak u innych ludzi, przykładowo w tym domu, jaka tam pompa musi być, fest. Ale ma na gaz, widzę po kominie. Ale dobra. Gaz gazem do czasu oczywiście. Takie ceny będą, że tylko biznesmenów będzie stać na gaz. Ale doprowadzając do tego, do pompy jak każdy wstawi, no to ile to będzie? Na linii, linie nie będą wytrzymywały. No nie wiem, jakiej tej przekroju linia by musiała wyjść, żeby to się nie... Jeszcze wymień pan transformatory na liniach. Bo one to, to, to za czasów komuny jeszcze są.
Jeszcze e, latarnie miały być wszędzie LEDowe, a nie są. Oszczędności mieli takie robić. Oszczędności. Ktoś musi zarobić w Europie na tych oszczędnościach. Im prostsza technologia, tym lepsza. Dobra, powracając do tematu oczywiście. Hmm, tutaj mamy puszki. W projekcie by było, że tu mam dwie zamontować. Jedna tu, druga tam i dwie tam. Jaki sens jest dawać dwie tam, skoro jedna drugie będzie po metrze? Będzie odbierała trochę tego powietrza, nie jak tu dwa metry, tylko tam. Dobra, policzę po metrze, żebyście wiedzieli. Dobra, jaki sens jest tam dawać dwa, tu jedno i tu podwójno. Tu tego tlenu to tak by najebało, że to człowieku. Bez sensu. Bez sensu, bo tam mamy korytarz. Tam mamy pomieszczenie, które to nie są drzwi niepalne, że, że normalnie tlen trzyma tam ostro, tylko normalne są drzwi, które pod spodem mają jakieś tam prześwity. Tak samo tu będzie prześwit pod spodem, więc to wyciągnie. Tak samo mamy prześwit kotłowni. Tu, tu, tu. A jak to w łazience? W łazience mamy taką kratkę. Wiadomo, no. Dobra, to... A, jeszcze miałem tu pokazać. Przejdziemy sobie do wejścia. W wejściu tutaj mamy tak samo. Też powinna jedna rura iść, ale dwie rzucę, bo no, no wiewy na wiewy mi się nie zgodzą. Zaraz przejdę i wam policzę, ile no wiewy, puszki dziesiątki są. Mm, dobra. W taki sposób zamontowałem. Dlaczego w taki? Bo inaczej nie szło tego zamontować. No chłopie, no. Ja bym wysunął ją tam daleko. Mogłem, mogłem oczywiście. Ale wszystko musi skręcać. Nie wyłamnę tej rury, nie wiadomo jak załamnę, żeby ona tam mi wykręcała, bo to naprężenia na tą puszkę będą niesamowite szły. Jedno wyłamiesz, drugą załamiesz, trzecią załamiesz i... No i to będzie wszystko spychało się, nie? Dobra. Powracając. Policzymy najpierw e, nawiewy. Nawiewy. No to tu mamy trzy, trzy, cztery, pięć, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. dziewięć, dobrze, dziewięć, dobrze. trzy. Poczekaj, jeszcze raz muszę. trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. No i garderoba dziesięć. Tam musi być nawiew. Każdy mówi, że wyciąg. Jak wyciąg? Co tu chcesz wyciągać z garderoby? Jak tu musi być nadmuchane świeże powietrze, bo wiadomo, te ubrania muszą świeżości dostać, a nie wyciągać je. Trzeba je dotlenić, przewietrzać te ubrania. Dlatego stosuje się nawiew, a nie wyciąg. Bo to nie jest brudne pomieszczenie, to jest czyste pomieszczenie. No i też tu podłogówka jest, tu nie trzeba było naprawdę podłogówki robić. Też zbędne metry poszły. Bo po co ci? Jest to jest. Trzeba wyciągnąć ciepło. W takich pomieszczeniach jak to można robić maty grzewcze. Bardziej by się tutaj zdały te mata grzewcza. Ustawić na minimalną temperaturę, aby tu coś tam siorpało, tak to nazwę. I tak samo w kotłowni. Też warto maty grzewcze zamontować, żeby coś tam grzało w miarę. A tutaj po taniości poszedł. No, tu nie będę wchodził do łazienki. W łazience grzejnik na ścianie elektryczny. No bo ten, to robota, to to, to tamto, no to wyniesie mnie fest, nie? Dobra, jak to na budowie. Trochę syfu jest. Się robi, to się działa. Dobra. Zapraszam Was do kolejnych filmów. Zapraszam. Cześć.